Mąż przyszłej królowej był trenerem fitness, żona księcia instruktorką jogi i modelką, a królowa tłumaczką i hostessą. O kim mowa? Oczywiście o szwedzkiej rodzinie królewskiej. Dynastia Bernadotte nie jest tak znana jak Windsorowie. Nie elektryzuje mediów na całym świecie, choć w Szwecji oczywiście gości na pierwszych stronach gazet. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o dwójce najstarszych dzieci króla, przyszłej królowej, księżniczce Wiktorii, a przede wszystkim jej bracie, księciu Karolu Filipie. Bo jeśli mówić o zapasowym albo o tym drugim, to nie ma lepszego przykładu niż książę Karol Filip. Nie przedłużając, zapraszam Was serdecznie na szwedzki dwór królewski. Wraz z wiekiem król chyba zapomniał, że kiedy poznał swoją żonę, była ona tłumaczką i hostessą i z niezadowoleniem przyjął w 2001 roku informację, że jego najstarsza córka i następczyni tronu spotyka się ze swoim osobistym trenerem Danielem Westlingiem. Może chodziło tutaj o to, że nadal widział następcę tronu w swoim synie Karolu Filipie, a może chodziło o wykształcenie i jej pochodzenie wybranka Wiktorii, bo Daniel nie skończył studiów i nie władał w tamtym czasie językami obcymi. Wydaje mi się jednak przynajmniej, co najmniej nie fair czepianie właśnie tych aspektów, szczególnie kiedy samemu poślubiło się kobietę bez arystokratycznych korzeni. Daniel może nie miał wyższego wykształcenia i nie władał językami obcymi, ale był świetnym sportowcem, co wykorzystuje nawet dzisiaj, promując zdrowy tryb życia w całej Szwecji, i był jeszcze lepszym biznesmenem. W kilka lat jedna siłownia rozrosła się do sporej sieci, przynoszącej naprawdę duże zyski. Oczywiście możemy mówić, że znajomość z przyszłą królową w jakimś stopniu przyczyniła się do tego sukcesu, jednak Wiktoria trafiła do Master Training właśnie dzięki wypracowanej już renomie wśród arystokratów i celebrytów. Warto zaznaczyć, że Daniel pomógł Wiktorii w treningach po jej powrocie do Szwecji. Wiktoria pod presją obowiązków i zainteresowania prasy zapadła na anoreksję i bulimię i zdecydowała się przyprowadzić do Stanów Zjednoczonych na studia. Po powrocie do kraju chciała oczywiście kontynuować zdrowy tryb życia i zapisała się na siłownię, której współwłaścicielem był właśnie Daniel. Znajomość zaczęła się od przyjaźni i z czasem przerodziła w miłość. Kiedy ich związek wyszedł na jaw, Daniel znalazł się pod ostrzałem mediów, a w szczególności przez swój styl ubierania i fryzurę. Media zastanawiały się nawet, czy nie jest poszukiwanym przez policję seryjnym mordercą. Król był oczywiście nieprzekonany. Para spotykała się przez kolejne 8 lat, zanim monarcha z porozumieniem rządu wydali zgodę na ślub, który odbył się w 2010 roku pod hasłem Triumfu Miłości.
Niedługo po ślubie, bo również w 2010 roku, okazało się, że trener fitness w rodzinie królewskiej to nie był problem. Karol Filip w 2009 roku zakończył wieloletni związek i przez wspólnych znajomych poznał modelkę Sofię Hellqvist. Była to miłość od pierwszego wejrzenia. Sofia była miłą, sympatyczną, dość ekscentryczną Szwedką, miała jednak jeden problem – przeszłość, na którą składała się sesja topless i udział w Paradise Hotel w 2005 roku. Trzeba tutaj zaznaczyć, że wtedy ten program nie był nawet w połowie tak rozrywkowy jak teraz, jednak i tak stanowił problem dla potencjalnie przyszłej członkini rodziny królewskiej. Sofia spotkała się z prześladowaniem w sieci i pogróżkami, para jednak nie zerwała i trwała w swego rodzaju zawieszeniu przez kolejne kilka lat. Sofia zrezygnowała z kariery komercyjnej i zajęła się prowadzeniem fundacji A Project Playground w południowej Afryce. Finalnie w 2014 roku dwór ogłosił zaręczyny pary. Król stanął przed ciężką decyzją. Wiktoria miała tylko jedno dziecko, Madeleine, najmłodsza z rodzeństwa, dopiero co wzięła ślub, a jej mąż nie przyjął tytułu. Monarcha miał przed oczami sytuację z własnego dzieciństwa oraz księcia Bertila, dlatego też postanowił zabezpieczyć monarchię, nadając tytuł Sofii i przyszłym dzieciom pary. Po latach można powiedzieć, że Sofia udowodniła, że była to dobra decyzja. Całkowicie odcięła się od swojej przyszłości, skupiając na pracy na rzecz monarchii i kraju. Zajęła swego rodzaju miejsce w szeregu, które zostało jej przeznaczone i odnalazła w roli księżnej, co z pewnością nie było dla niej łatwe. Z całą pewnością na dworze nie było też łatwo Karolowi Filipowi, bo ciężko było zdefiniować jego rolę. O byciu zapasowym czy tym drugim, z angielskiego spare, w sumie to teraz tak bardzo popularne słowo dzięki brytyjskiemu księciu Harry'emu, wiele mógłby powiedzieć, choć tak naprawdę nie mówi prawie nic, co również odróżnia go od Harry'ego. Zacznijmy jednak całą historię z tytułami i tym, jak Karol Filip został tym drugim w Szwecji od samego początku, bo wcale tym drugim miał nie być. W Szwecji prawo tytularne było bardzo twarde, a rozpoczęcie rządów przez Karola Gustawa przyniosło naprawdę wiele zmian. Młody król był zwolennikiem złagodzenia prawa tytularnego. W końcu 3 z 4 jego sióstr straciły tytuły w wyniku ślubów, a jego dzieciństwo było naznaczone utratą tytułów przez dwóch jego wujów, a także poniekąd zniszczyło życie prywatne kolejnego z nich. Zgodnie z liberalną polityką państwa i postępującym równouprawnieniem, rząd w porozumieniu z monarchą chciał znieść primogeniturę męską, czyli pierwszeństwo mężczyzn w kolejce do tronu.
Wówczas na świecie była już pierwsza córka pary królewskiej, Wiktoria, a królowa Sylwia spodziewała się drugiego dziecka, które niedługo później okazało się chłopcem i następcą tronu, który wyprzedził Wiktorię w sukcesji do korony. I był to właśnie Karol Filip. Niemal rok po narodzinach chłopca rząd wymógł zmianę prawa. Zniesiono primogeniturę męską i od tego czasu koronę miało dziedziczyć pierworodne dziecko pary królewskiej bez względu na płeć. Karol Gustaw był oczywiście zwolennikiem tej zmiany i nawet cieszył się, że Szwecja jako pierwsza w Europie podjęła takie decyzje. Rząd jednak poszedł o krok dalej, co spotkało się ze sprzeciwem monarchy. Zdecydował bowiem, że prawo zadziała wstecz. Oznaczało to w praktyce odebranie Karolowi Filipowi tytułu następcy tronu, z którym się urodził, i przekazanie go starszej siostrze Wiktorii. Rząd nie uznał protestu króla i prawo finalnie zostało uchwalone. Niestety sprawa ciągnie się po dziś dzień. Król, choć docenia pracę swojej córki jako przyszłej królowej i wspiera ją we wszelkich działaniach, to nadal uważa, że decyzja o zadziałaniu prawa wstecz była błędna. Daje temu upust co jakiś czas w wywiadach, co społeczeństwo odbiera za ujmowanie roli Wiktorii. Otwarcie mówi, że to Karol Filip powinien być kolejnym królem. Oczywiście tutaj możemy dywagować, co monarcha dokładnie ma na myśli, bo wielokrotnie podkreślał, że jest dumny z najstarszej córki i jest pod wrażeniem jej pracy, ale równocześnie uważa, że jego synowi odebrano tożsamość. Jednak czy tak naprawdę możemy to tak określić, bo Karol Filip miał zaledwie około roku, kiedy te zmiany wprowadzono i tak naprawdę dopóki ktoś mu nie powiedział, że miał być królem, to nie był tego nawet świadomy. Sam odnalazł się w roli tego drugiego i wielokrotnie powtarzał, że nie chciałby być królem, a Wiktoria będzie świetną królową. Karol Filip zdecydowanie nie lubi stać w pierwszym rzędzie. Wynika to z jego wrodzonej nieśmiałości albo raczej niepewności wynikającej z dysleksji. Nauczył się świetnie balansować życie prywatne i oficjalne. Z jednej strony pełni oficjalne obowiązki, a z drugiej pracuje jako projektant szkła i tekstyliów. Sofia, którą zdecydowanie można nazwać byłą celebrytką, również odnalazła się na dworze i zajęła przeznaczone jej miejsce. A choć oczywiście można twierdzić, że na początku miała to kolokwialne parcie na szkło, a jednak umiała się dopasować. Może pomógł jej fakt, że w przeciwieństwie na przykład do Meghan wychowała się w kraju, który zaczęła po ślubie reprezentować, znała jego historię, kulturę i zwyczaje, a do rodziny królewskiej weszła z pokorą, świadoma swojej przeszłości, o której dzięki mediom wiedział każdy z osobna.
Sofia była ofiarą ogromnej nagonki w Szwecji, której towarzyszyły anonimowe groźby. Była zmuszona usunąć media społecznościowe, za pośrednictwem których nękała ją masa ludzi. Nie próbowała jednak robić z siebie ofiary, a zamiast tego wraz z mężem stworzyła jedną z największych platform w Szwecji zwalczających przemoc w cyberprzestrzeni. Swoimi doświadczeniami dzieli się jako przykładami i przekłada je na projekty takie jak chociażby linia telefoniczna dla dzieci i młodzieży nękanych w internecie, czy działania informacyjne dla dorosłych, tak aby wiedzieli, co robić, kiedy ich dzieci spotykają się z przemocą w sieci i zapobiegać największym tragediom, takim jak porwania, ale również samookaleczanie i samobójstwa. Karol Filip i Sofia mogli być kolejną parą królewską. Jednak ze spokojem przyjmują swoją rolę, jak również chociażby zmiany tytularne w Szwecji z 2019 roku, które mogły wywołać ogromny skandal. A w sumie początkowo wywołały, ale ugasił go właśnie Karol Filip swoim oficjalnym oświadczeniem. Zgodnie z dekretem od tamtego dnia tylko para królewska oraz księżniczka Wiktoria i książę Daniel są wiodącymi przedstawicielami Szwecji zarówno w kraju, jak i na arenie międzynarodowej. Okazuje się, że cała rodzina była zaangażowana w podjęcie tej decyzji, a debata na ten temat trwała nawet kilka lat. Pozycja księcia Karola Filipa, księżnej Sofii i jego siostry księżniczki Magdaleny się nie zmieniła, a ich obecny status pozostaje nienaruszony. Ale wraz z upływem czasu oczekuje się, że ich królewskie obowiązki będą relatywnie maleć wraz ze zwiększaniem się obowiązków i odpowiedzialności narzucanych na Wiktorię i Daniela. Tutaj pojawia się również bardzo ważna kwestia dotycząca przyszłości ich dzieci, bo w związku z tytułami, a przede wszystkim tytułem jej królewskiej wysokości, jakie otrzymali w dniu narodzin synowie, chociażby Karola Filipa, Aleksander, Gabriel i Julian, byli członkami dworu królewskiego, czy inaczej firmy, jak mówią na przykład członkowie brytyjskiej rodziny królewskiej. Oznacza to w praktyce wiele ograniczeń dotyczących m.in. miejsca zamieszkania, wykształcenia i pracy, jak również oznacza ingerencję dworu i rządu w życie prywatne, bo jeśli ktoś jest członkiem dworu królewskiego, czyli pracującym na rzecz monarchii royalsem, musi chociażby uzyskać zgodę monarchii i rządu na ślub. Tamtego dnia utraciły tytuły ich królewskiej wysokości. Zachowały jednocześnie tytuły książąt, księżniczek Szwecji oraz księstw nadane im w dniu ogłoszenia imion i nadal pozostają członkami rodziny królewskiej, ale, uwaga, już nie instytucji monarchii. Oznacza to w praktyce, że nie będą pracować na rzecz monarchii w przyszłości i otrzymywać z tego tytułu dochodów. Pozostają również w linii sukcesji do tronu.
Poniekąd od tamtego dnia mają prawo do większej prywatności, a z całą pewnością do podejmowania wolniejszych decyzji w przyszłości. A dzięki temu to również Karol Filip i Sofia, jak i Magdalena i jej mąż uzyskali większą wolność w podejmowaniu decyzji co do tego, w jakim stopniu upubliczniają wizerunek swoich dzieci. Bo Dwór Królewski w 2019 roku ograniczył publikację informacji na ich temat, zostawiając to w gestii biur par książęcych, ich social mediów oraz rzeczników. Oczywiście media szybko podłapały ten temat, licząc na skandal, jednak to właśnie w dużej mierze Karol Filip i jego siostra ugasili pożar, stwierdzając, że z Sofią i Christopherem cieszą się, że ich dzieci będą mogły prowadzić bardziej prywatne życie w przyszłości i podejmować wolne decyzje. To już wszystko w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobał i do usłyszenia w kolejnym.